W kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku gramy w Roblox. Jeśli się film spodobał, coś lajka, zasubskrybować kanał. Dzisiaj zostanę największą kulkę i będę zjadał wszystkich. Y, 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 filmy pojawiają się w sumie codziennie, a ja już zaczynam, tylko musi się chyba gra, albo nie, muszę tu wskoczyć, tak, i teraz jestem, spadam gdzieś. Okej, jestem i muszę zjadać te y, kuleczki, a potem jak już będę jakiś super ultra wielki, tylko weź się nie odbijaj, dobra. Teraz zjadę ochoty fioletowe, widzę, że są jakieś o wiele mocniejsze, więc je jemy. O, wow, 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 dobra, dobra. Wow, to jest... Ole, chłop jest wielki, dobra. Może do niego nie podchodźmy, ale zjadajmy te fioletowe, bo te fioletowe widzę, że dają dużo, a to mnie wybija, okej, a to jest jakiś dash, który mnie strasznie ten wybija daleko, więc tego... No, czekaj. Nie, najgorzej, że się odbijam, ale dobra, zbieramy sobie to jedzonko, myk, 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 go spin, okej. Okay. Aha, się rozsypałem, okej. Czy ja będę dalej taki wielki, czy już będę mniejszy? Chyba taki sam będę. Tylko co jest grane? Ok, nie, jestem mały, ale tu jest spin. Codzienny spin, okej. I kręć tym. I co dostanę? Uwaga, uwaga. Dostanę dwieście pięćdziesiąt golda, okej. Tylko nie wiem, co się kupuje za gold. Ale fajnie, dostałem dwieście pięćdziesiąt, a jeszcze mam tyle kasy, bo y, ten... W sumie to dostałem daily nagrody i chyba teraz jeszcze ten sklep, okej, shop. I tu mamy posiadany. Co to daje tak w ogóle? Kolory. Posiad... Yy, nie wiem, co to daje, ale okej. Idę na razie zjadać wszystkich. Postarać się kogoś zjeść. Ale na razie widzę, że tu są same giganty, więc yy, podziękuję na razie zjadania każdego. Tu jest jakaś czerwona, to coś daje dużo, czy to zabija? Okej, widzę, że to, to nie daje. Nie, no najgorzej. Nie mogę podnieść poziom, okej. Mam pierwszy poziom i teraz mam... Co się stało? Bo nie wiem, znowu chyba mnie wytepało do góry, a nie. Jest tak, jestem u góry, ale spadam i mam jakiś pierwszy poziom, który nie wiem co daje, ale okej. Zjadłem to, więc jemy dużo rzeczy, żeby być ogromnym. Myk, myk, szybko wszystko wcinamy, żeby... O, ale wielkie! Jo, dobra, ja teraz też jestem wielki. Nawet już jestem sporych rozmiarów, tylko na pewno jeszcze nikogo nie zjem. Tu jest jakiś w ogóle miecz. Tu są te takie nie fa... O, tu jest typo, którego mogę spróbować zjeść. Chodź tu, zjem cię! Chodź, no nie, no nie uciekaj mi. Chodź tu, cwaniaczku, nie uciekniesz. O, tu jest duża kulka, dobra, to ją zjadamy, ale ja jestem ogromny. Ten typo w sumie mi ucieka dobrze. O nie, podnieść poziom razy cztery, dobra, już mam piąty poziom. Tylko nie wiem, co to w rozmiar. U, pierwszy, okej, dostałem jakiś ten, mam teraz dużo kasy i mam piąty poziom. O kurczaczki. Dobra, prawie mnie zjadł, a ja nawet nic jeszcze nie zacząłem tutaj robić, więc sobie zjadamy te rzeczy. O, ale mnie, ale mnie ten wystrzeliło. Chodź tu, chodź tu typie, chodź tu typie, ja cię zjem. Zjem go!
E, zjem? Zostało... Zjedz go? Halo, zjedz go! Chodź tu! Chodź tu, typie, nie uciekniesz mi. Ale wow, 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 wow. Dobra, o, mam maksymalne odrodzenie, okej, tylko jak to zrobić? Level piąty. Chyba jeszcze nie mogę, albo mi się wydaje, nie wiem. Nie wiem, jak zrobić to odrodzenie, bo by się chyba przydało je zrobić. Tak, teraz mogę odrodzenie, dobra. Mam jakiegoś rebirfa takiego, chyba tak mi się wydaje, że to jest rebirth, tak wygląda. Dobra, tak, mam jedno serduszko, pięćdziesiąt plus... Aha, mam teraz... O nie, to jest chyba cały czas to miałem, nie wiem, nie widziałem tego. Tu mam taką ogromną kulę. A, nie zjadłem jej, no zjedz ją. Dobra, teraz jestem większy. W sumie to cały czas jak jem jestem większy. Zjedz go, dobra. Teraz goń tego typa, ja go zjem, ja go zjem, ja chcę zjeść go. Chodź tu. Nie no, on jakoś umie skręcać dobrze. O nie, spadłem. Dobra, zostawiam go. Jeszcze nie miał jakoś dużo ten, więc jakoś... No nie, no odbija, naprawdę nie wiedziałem o tym. Dobra, to trzeba tak podskoczyć, żeby zjeść sobie to i nie wystrzeliło nas. Dobra, bo tu jest dużo tych takich niedobrych kuleczek. Do dziesiątego poziomu i mogę sobie zrobić kolejnego rebirfa, więc fajnie, fajnie. Więc oczywiście to wbijamy. Cyk, cyk, podnieść raz, poziom razy pięć. Okej, ale chyba chcę od razu do rebirfa zrobić, czy nie? Dobra, podniosę w sumie, nie wiem co to da mi. Mam dużo kasy. Nie wiem co za tą kasę mogę zrobić, więc fajnie w sumie, mogę w shopie coś kupić, tylko co? To jest dobre w sumie pytanie. Teraz mogłem zrobić już w sumie rebirfa, jakbym nie zrobił sobie wcześniej. Więc teraz mamy dziesiąty poziom, żeby wbić sobie kolejnego, okej. Więc ja trzeba od razu oczywiście zbierać te kuleczki cały czas. No nie, no zbierzę, bo ta kuleczka jest dobra, o nie, nie, nie. No nie, no zjadł mnie, a ja nie mogłem. Ajajaj. Najgorzej. Mam poziom szósty i poszedłbym w sumie do góry sprawdzić, jak tam można coś kupić, tylko jak tam się dostać teraz. Pewnie jak się jakaś runda skończy, bo tutaj ten to widziałem, że jakieś są mapy wybierane i wtedy teleportuje. Więc okej. Fajnie, fajnie. Zbieramy sobie oczywiście na kolejny ten nowy odrodzenie, czyli tam rebirth, jak zwał, tak zwał. Dobra, pyk, odbiło mnie. Teraz tutaj zbieramy tą gigantyczną kulkę. Cyk, cyk, wszystko zjadamy. Troszkę jeszcze nam zostało, żeby wbić rebirfa. I dobra, podnosimy poziom do dziesiątego i mamy dziesiąty poziom teraz, w tym momencie. I czy mogę zrobić odrodzenie? Yy, muszę wbić sześć tysięcy yy, expa, więc szybciutko to wbijamy, żeby zrobić sobie kolejne odrodzenie. Myk, myk, tu widzę, że ktoś sobie zdedał albo po prostu so, się zrestartował, nie wiem. Nie, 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 trzeba tak, o dobrze. Dobra, jedziemy tutaj, żeby zjeść wszystko, żeby wbić sześć tysięcy y, expa, czy cokolwiek to tam jest, wielkość, nie, cokolwiek, exp, wielkość to w sumie może być to samo, ale dobra, już mało zostało, zjedz wszystko, jedz wszystko po drodze. O, tu jest ta duża kulka, więc tutaj oczywiście jedziemy, cyk, cyk, oczy, cyk, cyk, co ja gadam, cyk, cyk, oczywiście, tak powtórzyłem już pięćdziesiąt razy, ale dobra, tu można sobie zjeść go w sumie, dawaj, te, dobra, cyk, o nie, to zabiera trochę tej wielkości, nie, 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 bo to też zabiera, dobra, zjedz, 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 żeby robić nowego rebirfa, cyk, cyk, szybciutko, dawaj, dawaj, dobra, mamy to. Kolejne odrodzenie, mamy to. Wartość, okej. Poszedłbym na górę, czyli chyba muszę kliknąć po prostu y, go spin, dokładnie, jestem u góry i tu jest, mamy sklep. I w tym sklepie, nie wiem co to daje, ale mogę sobie kupić na przykład jasny róż, jakiś coś, co dam na naklejki, okej. <laughs> Flopa, dobra, nie chcę flopy. To, hmm, w sumie to nic nie ma ciekawego, kolory, mam niebieski, to dałbym sobie taki na przykład. Efekty, okej, efekty są takie i kupiłbym sobie, no nie, nie stać na niebieski cyjan, dobra, to zbieramy cztery tysiące, żeby sobie kupić. Aha, tu jest dom, dobra, teraz trzeba tutaj zeskoczyć oczywiście, myk, zeskakujemy i wbijam cztery tysiące ko-, kasy, czyli w sumie to jak zrobię kolejne odrodzenie. Dobra, jestem już tak blisko wbicia tego, e, kolejnego odrodzenia, że no, jest naprawdę bliziutko, bliziutko. Nawet już się zdążyła mapa zmienić, naprawdę ciężko jest już wbić to, e, kolejne odrodzenie, ale zjemy go, damy radę, dasz? Dawaj, gonimy go! Gonimy cię, dam radę cię zjeść. Dobra, nie marnuję, bo ja jak używam tego dasha, to marnuję, odbijmy się. Dobra, i teraz tutaj podskaczmy i to rozbierzmy wszystko stąd. Jestem tak ogromny, że jestem naprawdę, o-, co ja gadam, jestem ogromny, że naprawdę jestem ogromny. Tak, jestem po prostu go-, bardzo wielki, że ledwo co tu ja... O nie, tu jest... Nie, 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 no nie, no zjadłem to naprawdę. Tam było to, co wybucha i nam z-, i zmniejsza ten. Mam teraz do jedenasty poziom, tylko co? Jak to? Mi o dwa poziomy obniżyło, najgorzej na świecie. Dobra, w sumie to sobie zrobię już ten poziom, żeby mieć i będę te trzy poziomy wbijał, jak będę mały, tak myślę, że będzie mi to łatwiej, niż jakbym miał to wbijać tak o, bo teraz mam trzy tysiące tylko, a tak bym miał paręnaście, znaczy w sumie to też nie ten, ale teraz mam łatwiej to wbić, bo jestem malutki, szybszy i wszystko naraz. Mogę to szybciutko teraz wbić sobie tak te trzy poziomy. Dobra, o nie, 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 jedz mnie. Dobra, było blisko, żeby mnie zjadł, ale dobra. Jesteśmy naprawdę blisko wbicia tego kolejnego odrodzenia. Już mamy ten. Jeszcze tylko jeden poziom i mamy to. Dobra, więc trzeba to szybko sobie wbić, baby, dawaj, dawaj, wbijamy to, wbijamy to.
O nie, tu jest typo. Nie, nie jest mnie. Dobra. Nie, nie, nie. Uży-, uciekaj, uciekaj, bo jak mnie zje, to będzie przypałowo. Dobra, dobra, szybko jest to wszystko naokoło. Mamy to, mamy to. Robię to, żeby był piętnasty poziom. Muszę wbić jeszcze maksymalny poziom tego piętnastego, żeby mieć szesnasty, którego nie można, nie mogę wbić i wtedy sobie zrobię kolejne odrodzenie. Więc dobra, cyk, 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 dawaj, dawaj, jedziemy po to odrodzenie, szybciutko, dawaj tą największą kulkę. Teraz to, cyk, cyk, szybciutko, dobra. Mamy to, mamy to i jeszcze chwila, jeszcze chwila i będę to miał. Dobra, jeszcze tylko dwa tysiące yy, wielkości. Dawaj Polskę, ja zjem Polskę, chodź tu Polsko. Czemu ktoś ma w ogóle nick Polska? Okej, ciekawie, ciekawie, gonię go, żeby go zjeść, a o nie, zjadłem bombę, najgorzej na świecie. Dobra, nie gonię Polski, chociaż jestem bardzo blisko niej. Dobra, chodź tu typie. No nie, uciekł dashem, najgorzej, już byłem totalnie przy nim. Wbijaj już ten poziom do końca, dajesz, dajesz, dajesz radę, dasz radę wbić ten poziom, wierzę w ciebie. Dobra, dobra, nie wystrzeliło mnie, nie, więc zjadaj tą największą kulkę, bo nadaje dużo. Jeszcze tylko sto i uwaga, będę to miał teraz. Dobra, robimy odrodzenie. Mamy to trzy. Masakra, jak to było ciężko wbić, ale się udało. Dobra, mamy trzy odrodzenia, więc to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to możecie lajka, zasubskrybować kanał, my się widzimy w kolejnych filmach. Yo!